Słucham.
No cześć.
Jakie cześć?
No cześć, nie poznajesz mnie?
Grzesiek?
Tak.
Coś ty.
No.
Nie poznałam cię. No to będziesz bogaty.
No, a czemu?
Nareszcie to tutaj Darek mówi, że w końcu.
A, ja też się cieszę.
Co u was słychać?
No nic.
Jak nic?
No w totolotka nie możemy wygrać.
W totolotka nie możesz wygrać.
Nie mogę.
<laughs> Chcesz Darka? Jest tu koło mnie.
A mogę.
Możesz, Darka. Akurat jest, dzisiaj ma wolne. Wziął sobie wolne dzisiaj.
Fajnie.
No.
<laughs> Cześć.
Cześć. Co tam słychać?
No wiesz, zależy, gdzie ucho przyłożyć.
A. No ale co, w totka wygrali?
Kto?
No wy!
No pewnie.
A co?
A skąd ty dzwonisz, powiedz?
Z budki. Halo?
No słyszę.
Zajebać ci? To mój najebany kolega tutaj coś tam. Wiesz, no co tam słychać? Halo?
No słyszę.
To czemu się nie odzywasz?
A ty czemu nic nie gadasz?
Jak nie? Jak tak? Cały czas tu coś tam.
Co robisz?
Gadam z tobą.
No a ja z tobą.
No fajnie. Co robisz?
No ja gadam z tobą.
A ja z tobą. To co robisz?
No gadam z tobą.
A ja z tobą.
No i tak będziemy gadać?
Co robisz?
Mi się nudzi.
A mi nie.
Bo gadasz ze mną.
A ty ze mną?
No już się nagadałeś?
Nie.
No to gadaj coś.
Gadasz ze mną?
Nie.
A czemu?
Bo nie ma dżemu.
A czemu nie ma czemu?
Jak Krym przybędzie, to i wody będzie.
Nie, bo śliwki robaczywki.
No widzisz, no to cześć.
To cześć.